Znikająca postać, Ctrl H. Kurde! Striggerował się! <laughs> Tak nie miało być. No i znowu tarcza. Au. <laughs> Jeszcze się odbiłem od tego. No ale chciałem tylko zdjęcie zrobić. Hej, hej widzów. Kolejny legendarny przeciwnik stoi już za mną i szczerze mówiąc coś czuję, że on będzie cięższy niż ci z pierwszej edycji. Muszę mu pierw przebić tarczę. Uff, Luna. Trollu. Teraz powinienem skupić się na obrażeniach. Dobra, to jest łatwe. Byle tylko w to nie wpaść, jak będę upadał. Jest w tej chwili sparaliżowany. Uwaga, żeby nie zostać tym obłokiem. <laughs> Tą czapeczką, co on ma. Dobra, szybko się odnowił. To jest bardzo niepocieszające. Sądziłem, że będzie gorzej, ale może być nawet łatwiej. Dobra, na to trzeba uważać. Nie wiem, czy lot jest to dobrym pomysłem. Dobra, uderzmy go raz i zobaczmy, co robi. Na to trzeba uważać, bo widzicie, już lecą. Ała. Jeden bardzo mocno zabolał. Weźmy się, podleczmy. O nie, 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 nie. O, o. <laughs> To było lucky i to strasznie. Zbijmy go z tego. Fa, nie, już było tak blisko. <laughs> Nie, powiem tak. Trzeba się dobrze skupić i go da radę zrobić. Nawet perfekcyjnie, bym powiedział. Może bez straty obrażeń. O, tak powiem. Przez to... O, to był błąd. Nie zobaczyłem, co on robi. Padnę. O, przeżyłem. <laughs> Dobra, trochę leczę. <gasps> Kurde, za szybko to użył. Aj, witam cię ponownie, mój drogi przyjacielu. No to jest bardzo ważne dla mnie. Bo to jest najlepsza faza, żeby zadawać mu obrażenie i mu zniszczyć tarczę. Ale teraz jest taka przerwa. I pytanie, co robisz? Czy zwracać uwagę. O, właśnie. Raz, dwa, trzy. Dobra. Trzeba uważać, żeby nie dostać tak przypadkiem <laughs> od niego strzała, bo to nie o to chodzi. Dajmy mu jak najwięcej obrażeń. Dobra, odnawia tarczę i cofamy i patrzymy, co robi. Uderza w ziemię. Okej. Z tego też łatwo oberwać i to jest one shot dla mnie. Ogólnie wszystko jest one shotem dla mnie. Co teraz robisz? Co teraz robisz? Nie, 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 nie. Wiem, co robisz. <laughs> Szczęście się wyuczyłem. Znowu. To jest najgorszy atak dla mnie. Choć już się nauczyłem. Dash, dash, skok. Co teraz będziesz robił? Dobra. <gasps> O nie, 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 nie. No właśnie. <laughs> Jest źle. Sytuacja wygląda bardzo źle. 1000 HP. Nie. Jak pomiędzy się to zrespiło. Aaaa! Nie mogę. <laughs> Proszę, daj mi. No i znowu nie lubię. To jest najgorszy atak, który może być. Tego tak nie lubię. W ogóle chyba dostałem, ale byłem w czasie dasha, więc nie oberwałem obrażeń. No, nie otrzymałem, nie oberwałem. Powiem tak.
Brakuje pokory. <laughs> Przy tym przeciwniku. Czemu ty stosujesz teraz to, że mnie nauczyć? No patrzcie, już drugi raz. <laughs> Znaczy trzeci, czwarty to już jest raz. Co jest? Ktoś się może zainteresuje tym, że coś się popsułeś. Dobrze, bardzo dobrze, mój drogi. Trzeci. Uff, było blisko. Uff, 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 uff. Oj, brakuje pokory przy tym przeciwniku. <laughs> Jeszcze raz. Dobra, koniec. Już, zwolnij konie. O, jest szansa na szympansa. Nie, nie, nie! <laughs> Na spokojnie, na spokojnie. Trochę więcej pokory. Bałem się, że mi uderzy. <laughs> Którego nie lubię. No nie skoczyłeś mi, Luna! No i się zaczyna. No nie! Luna, ty trollu. <laughs> Uff, dobra, to na jeden atak może jeszcze się ustoję. <laughs> Co to było, to nie wiem. <laughs> Panika gaming. Znowu. Raz, dwa, skok. Przeżyłem. <laughs> Ale na jakim low, dlatego nie lubię tego ataku. Dawaj, podlecz się jak najwięcej, Luna. Leczenie. O, to mnie nie uratuje przed niczym. Dobra, leczymy się. Pyk, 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 jak najwięcej. Uff, dobra, wyleczony. Może jeden strzał przeżyje jeszcze. O. Uff, dobra. <laughs> Jest dobrze. Powiem ci, widzu, że jest dobrze. Już połowa HP. Myślałem, że będzie gorzej, ale nie. Muszę uważać. Pokora, pokora. To jest najważniejsze. Bo ja widzę, że <laughs> próbuję jak go najwięcej zbić, a to nie o to chodzi. To nie są jakieś wyścigi. <laughs> Jakoś idzie. Jest szansa na szympansa. Dobra, teraz będzie machał. Jeszcze bym się trochę podleczył. No to się podleczę. Nie, muszę mieć full. Będę wtedy bezpieczniejszy. Czemu nie wyleczyłem się? Widzicie? <laughs> Brak pokory. <laughs> What? No nie! A, było tak blisko. Nie wiem, co to się wydarzyło, ale sądziłem, że to już minęło mnie, a to dotknęło mnie w bucik, no. Ech. Liczę, że ten run, który teraz będzie, to będzie ten run, że go rozwalę. No i nawet dobrze się zaczyna, powiem wam. To mi nic nie daje. Bo zaraz będzie regenerował tarczę. Przestań. <laughs> Dobra, jest mój czas chwały. What? Ej! Nie powinienem dostać. Co jest? Że stałem poza tym. A? Zostałem oszukany.
A, <laughs> o tym mówię, że pojawi się głaz, który idealnie we mnie uderzy. Dlatego nie lubię tego ataku. Nienawidzę. A, i tak ten run był popsuty. Bo jakimś cudem dostałem, a nie powinienem dostać. Za nogę mnie złapało pewnie. Dobra, 3/4 HP już zeszło. O, skocz, uderz. Już się wyuczyłem twoich ruchów. Jak nic nie gadam, to się lepiej skupiamy. <laughs> A to normalne, u wszystkich tak jest. Dobra. Jeszcze chwila i będzie po tobie. Dziwnych błędów <gasps> nie zrobiłem. Aż do teraz. A to jest najgorsze. Jak się już odezwałem, to już błąd zrobiłem. Ja to taki karygodny. O, jeden strzał, trochę za dużo. Zaraz jeszcze dostanę z tego, to już w ogóle będę płakał. <laughs> No ale tego ruchu nie lubię. Widzieliście? Był kułas nade mną. <laughs> Pokora, pokora, mój drogi, pokora. Dobra. Strasznie powolny ruch, ale trzeba uważać, naprawdę. Dawaj, Luna. Jesteśmy tak blisko. Task number 1. Survive. <laughs> I go finiszujemy. Dawaj. Nice. Taki lód tylko? Uuu. <laughs> Powiem wam, że niezła zabawa była. Oj, niezła. Może nie tak jak z tymi wodnymi bąblami, <laughs> które były dość irytujące, bo nie mogłem praktycznie atakować. Tutaj miałem możliwość taką, że chociaż mogłem je bić. Ale powiem wam, że dobrze się bawiłem. Dobrze się bawiłem. Jeszcze jedna została postać, ta legendarna, chyba gdzieś tutaj była. To on też zrobię na spokojnie, znaczy gdzieś tu, tu. Nie wiem, będę musiał poszukać. A tu już w następnym odcinku spróbujemy ją. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej!